Harry Potter. Chłopiec, który przeżył, ale także chłopiec, który miał kupę złota. Bohater jednego z najbardziej znanych światów fantasy. Nie tylko był obdarzony niezwykłym losem, ale także skrywał w sobie kilka tajemnic, które wzbudzają ciekawość czytelników. Jedną z nich jest jego bogactwo, które po raz pierwszy ujawniono w Harrym Potterze i Kamieniu Filozoficznym, kiedy Hagrid zabrał go do banku Gringotta. Widok stosów złota, srebra i brązowych monet w jego skarbcu był zaskoczeniem, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że Harry wychowywał się u rodziny Dursleyów, która zafundowała mu, można powiedzieć, życie w ubóstwie, pomimo tego, iż sami żyli normalnie. Pytanie, skąd Harry miał tyle złota, stało się przedmiotem wielu spekulacji. W końcu był osieroconym chłopcem wychowywanym przez ludzi, którzy traktowali go jak ciężar. Co więcej, życie rodziny Weasleyów, bliskich przyjaciół Harry'ego, pokazywało, że nie każdy czarodziej jest zamożny, a status finansowy w świecie magii różni się równie mocno jak w świecie Mugoli. Już od momentu wkroczenia do skarbca w banku Gringotta wiadomo było, że Harry, a raczej jego rodzina, nie należała do tych zwykłych. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Harry Potter odziedziczył fortunę, która stanowiła spuściznę jego rodziny. Aby zrozumieć, skąd pochodziły złote galeony w skarbcu Harry'ego, musimy przyjrzeć się historii rodu Potterów, rodziny, która przez pokolenia budowała swoją pozycję w świecie czarodziejów. Rodzina Potterów wywodziła się z czarodziejskiego rodu, którego korzenie sięgały odległych czasów. Choć Potterowie nie należeli do 28, listy najbardziej czystokrwistych rodzin czarodziejskich, to byli znani jako rodzina pracowita, innowacyjna i związana z postępem w świecie czarodziejów. James Potter już pochodził z bogatej rodziny, która od pokoleń posiadała znaczne zasoby finansowe. Był jedynym dzieckiem Flemonta i Eufemii Potterów, co oznaczało, że odziedziczył cały majątek swoich rodziców. Flemont Potter, dziadek Harry'ego, znacznie powiększył rodzinny majątek dzięki swojej pomysłowości. Był wynalazcą eliksiru, który stał się niezwykle popularny w świecie czarodziejów jako środek ujarzmiający niesforne włosy. Sprzedaż tego eliksiru przyniosła rodzinie ogromne bogactwo, które Flemont mądrze zainwestował, a następnie przekazał Jamesowi. W przeciwieństwie do rodzin takich jak Malfoyowie, którzy zdobywali majątki poprzez polityczne intrygi i dominację nad innymi, Potterowie zawdzięczali swoje bogactwo innowacyjności, pracowitości i mądremu zarządzaniu.
Lily Evans, matka Harry'ego, pochodziła z rodziny mugolskiej, co oznaczało, że nie wniosła do małżeństwa czarodziejskiego majątku. Jednak Lily była wybitnie uzdolnioną czarownicą i przez swoje osiągnięcia mogła zyskać pewne zasoby finansowe. Możliwe, że oszczędności, jakie zdobyła w latach nauki i pracy, przyczyniły się do wspólnego majątku rodziny. Jednym z najbardziej pamiętnych momentów w Harrym Potterze i Kamieniu Filozoficznym jest scena, w której Hagrid zabiera Harry'ego do banku Gringotta. To właśnie wtedy chłopiec wychowany w ubóstwie po raz pierwszy dowiaduje się, że jest dziedzicem pokaźnej fortuny. Skarbiec w banku Gringotta oznaczony numerem 687 był jednym z wielu prywatnych skarbców ukrytych w labiryncie podziemnych korytarzy strzeżonych przez gobliny. Jak opisuje J.K. Rowling, znajdowały się tam stosy złotych galeonów, a także mnóstwo srebrnych sykli i brązowych knutów, monet używanych w codziennych transakcjach w świecie czarodziejów. Dla Harry'ego, który przez całe życie był traktowany przez Dursleyów jak ciężar, odkrycie własnego bogactwa było szokiem. Po raz pierwszy w swoim życiu poczuł, że ma coś własnego, coś, co zapewnia mu niezależność i bezpieczeństwo. To wydarzenie miało na niego duży emocjonalny wpływ. Skarbiec był nie tylko źródłem pieniędzy, ale także namacalnym dowodem na to, że rodzice go kochali i zadbali o jego przyszłość. Gobliny ze swoją niezrównaną wiedzą i umiejętnościami magicznymi zapewniały bezpieczeństwo przechowywanych skarbów, co było szczególnie ważne w czasach chaosu i niepewności w świecie czarodziejów. Każdy skarbiec miał różne poziomy zabezpieczeń, dostosowane do wartości przechowywanego w nim majątku. Skarbiec Harry'ego, choć nie był jednym z najbardziej strzeżonych, bo takie należały do najstarszych i najbogatszych rodzin, na przykład do rodziny Lestrange, to nadal był dobrze chroniony. Możliwe, że Potterowie korzystali z usług Gringotta w zakresie inwestowania rodzinnego majątku. Bank był znany z umiejętności pomnażania majątków swoich klientów, co mogło przyczynić się do stabilności finansowej Potterów. Świat czarodziejów nie był wolny od nierówności społecznych i ekonomicznych. Bogactwo Harry'ego, odziedziczone po jego rodzicach, nabierało pełniejszego znaczenia w kontekście porównania z innymi rodzinami. Szczególnie widoczne staje się to w relacjach Harry'ego z rodziną Weasleyów czy Blacków, które reprezentowały skrajnie różne podejścia do kwestii bogactwa, statusu i wartości. Rodzina Weasleyów, przyjaciele i niemal druga rodzina Harry'ego, była znana w świecie czarodziejów z prostego, skromnego stylu życia.
Ron i inni bohaterowie wielokrotnie wskazywali na różnicę między zamożnością Harry'ego a trudnościami finansowymi, z którymi zmagali się Weasley'owie. Rodzina Weasleyów miała wiele dzieci, co powodowało, że ich zasoby finansowe były mocno ograniczone. Żyli w norze, uroczym, ale chaotycznym i skromnym domu. Często używali starych przedmiotów, takich jak ręcznie robione szaty, używane przedmioty czy podarte książki, co podkreślało ich trudną sytuację materialną. Mimo swojego bogactwa Harry nigdy nie patrzył z góry na Weasleyów, ani nie oceniał ich przez pryzmat pieniędzy. Wręcz przeciwnie, podziwiał ich za miłość, wsparcie i jedność rodziny, czego brakowało mu u Dursleyów. Harry wielokrotnie dzielił się swoim bogactwem, chociażby kupując Ronowi nowe przedmioty szkolne, czy finansując sklep Freda i George'a. Robił to jednak z delikatnością, by nie zranić ich dumy. Na drugim biegunie była rodzina Blacków. Starożytny ród czarodziejów czystej krwi, do którego należał Sirius Black, chrzestny Harry'ego. W przeciwieństwie do Weasleyów, Blackowie byli bogaci i dumni ze swojego dziedzictwa, choć ich bogactwo i status społeczny wiązały się z zupełnie innymi wartościami. Blackowie byli jedną z najstarszych i najbardziej prestiżowych rodzin czarodziejskich, co automatycznie wiązało się z ogromnym majątkiem zgromadzonym przez pokolenia. Ich fortuna pochodziła z nieruchomości, magicznych artefaktów i prawdopodobnie ze współpracy z innymi elitarnymi rodami, takimi jak Malfoyowie. Rodzina Blacków przywiązywała ogromną wagę do czystości krwi, co często prowadziło do izolacji i arogancji wobec innych czarodziejów. Harry jako spadkobierca Syriusza Blacka odziedziczył część majątku tej rodziny, w tym Grimmauld Place 12, ich rodową posiadłość. Choć Harry otrzymał część bogactwa Blacków, zawsze podchodził do niego z dystansem, widząc w nim bardziej ciężar przeszłości niż błogosławieństwo. Posiadłość Blacków była ponurym miejscem, pełnym echa mrocznej historii całej tej rodziny. Rodzina Malfoyów była jednym z najlepszych przykładów czarodziejskiego bogactwa i jego wpływu na status społeczny. Malfoyowie wykorzystywali swoje pieniądze, by zdobywać wpływy w Ministerstwie Magii i manipulować innymi. Harry, choć bogaty, nigdy nie postrzegał swojego majątku jako środka do zdobywania władzy, co stanowiło wyraźny kontrast z podejściem Malfoyów. Tak więc Harry, pomimo swojego bogactwa, nigdy nie traktował pieniędzy jako głównego wyznacznika wartości, ani nie wykorzystywał ich do zaspokajania egoistycznych zachcianek. Odkrył świat czarodziejów w wieku lat 11, a jego pierwsze wizyty na ulicy Pokątnej były zarówno ekscytujące, jak i przytłaczające. Pierwsze zakupy, które robił w towarzystwie Hagrida, były początkiem jego wydatków na potrzeby życia w Hogwarcie. Pomimo swojego bogactwa nigdy nie wydawał pieniędzy w sposób ostentacyjny.
Wręcz przeciwnie, był hojny wobec przyjaciół i chętnie dzielił się swoim majątkiem. Lubił obdarzać swoich bliskich prezentami. Tak więc bogactwo Harry'ego jest wynikiem pracowitości, innowacyjności i mądrości jego rodu. Odziedziczył skarby, których nie roztrwonił, a które wykorzystywał, aby uszczęśliwiać innych. Na ten moment ode mnie to wszystko. Do usłyszenia w kolejnym materiale.